Lwia Straż. Przyjaciele na zawsze.
Za mną, kochani! Nie zatrzymujcie się!
Kion od samego rana bardzo się śpieszy.
Jesteśmy coraz bliżej drzewa życia!
Tak, a mnie takie tempo zdecydowanie odpowiada.
Masz rację, Fuli! Zukazama!
Będziemy tak pędzić do samego końca?
Tak! Świetny pomysł! Woo! <laughs> Kion, ścigamy się do drzewa życia?
Jasne? Tylko nie wchodź mi pod łapy!
Ja? Nigdy!
Wow! Wow, wow, wow!
Ups.
Ach, Bunga!
O, ale tu ładnie.
Po, idealne miejsce na przerwę.
Tak?
Macie rację! Hu-hu-ha!
Chwila. Ktoś wspomniał coś o przerwie?
Kion, przydałby im się odpoczynek.
Odpoczniemy, kiedy dotrzemy do drzewa życia. Jesteśmy już tak blisko.
Makini.
Shwari, Kion. Może podać ci Tulizę.
Ach, dobrze.
Już lepiej?
Jest dobrze, ale będzie lepiej, jak dotrzemy do drzewa życia. A teraz się zbierajcie, szybko.
No, to już chyba koniec przerwy.
Tak, zanim się na dobre rozkręciła.
Tuliza tym razem mu nie pomogła.
Rzeczywiście, już nie działa tak jak wcześniej.
Może Kion ma rację i powinniśmy jak najszybciej iść do drzewa życia.
Tak, zanim jad ze szramy przejmie nad nim kontrolę i sprawi, że będzie zły. Zupełnie jak skaza.
O, Bunga! Błagam cię, nawet tak nie mów.
Masz rację, Makini.
Rafiki mówił, że Kion może się zmienić. Przestanie odróżniać dobro od zła. Może to już się zaczęło.
Bunga, Kion nagle nie stanie się zły. Pośpiesz się.
Obyś miała rację.
Hej, Makini, przy drzewie życia są przyjazne zwierzęta?
No pewnie, wszystkie zwierzęta, które tam spotkałam, były bardzo miłe.
Nie mogę się doczekać, aż je poznam. Uwielbiam poznawać nowych znajomych.
Patrzcie tam, na górze, na klifie, mała gęś.
O nie! Wypadła z gniazda! Musimy ją uratować.
Beshte!
Tak!
Zuka sama!
Zaraz! Hej!
Złapię cię! Złapię cię! Mam cię!
Dobra robota, Beshte.
O, jaka słodziutka!
Jesteś cała maleńka?
Okej, nic się nie stało. Musimy...
A nie odstawiamy jej do gniazda? Jej mama pewnie się martwi.
Ach, zgoda. Anga?
Jasne. Lecimy, maluchu.
Teraz naprawdę musimy już...
Uwaga! Spada kolejna!
O nie!
Złapię cię. A! Nie złapałam? Beshte!
Widzę ją, widzę! Oho!
Zuka sama! Tada!
Co wy wyprawiacie? Oddajcie mi moje dziecko!
Okej, jasne, nic jej nie jest.
Mama, udało mi się!
Wspaniale, kochanie. Wiedziałam, że dasz sobie radę. A gdzie twoja siostra?
Odstawiliśmy ją do gniazda. Miło, że mogliśmy pomóc.
Pomóc?